Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zamknąłem transakcję Bitcoin i Ethereum. Bitcoin minus 14K, Ethereum minus 100 dolarów. Dlaczego? Bo wróciły do wzorców. Nie udało im się wybić. Co to oznacza? To niebezpieczne, bo wraca. Bitcoin spadł, Trump ogłosił CŁA. Mieliśmy duży spadek, lekkie odbicie, potem nieudane podwójne dno przy około 100 tysięcy, 101 600. Wolumen rośnie, co cieszy. Przyjrzymy się technikom. Zamknąłem transakcję tutaj. Od zamknięcia nastąpiło odbicie. Bitcoin minus 14K, Ethereum minus 100. Chcę być ostrożny. Czas na długie pozycje był, gdy kupowałem półtora roku temu po 16 tysięcy. Teraz przy 102 tysięcy trzeba być bardzo ostrożnym. To przełomowe transakcje, nie idź na całość. Inwestując wszystko w krypto, stracisz większość tego. Bądź bardzo ostrożny przy rekordowych poziomach. Dołącz do czatu Guru Krypto. Font jest dziwny, ale naprawią. 3,64 BLN kapitalizacji, 1,3 miliona widzów, bitcoinprice.live. Możesz ustawić na TV. Inwestowanie powinno być jak schnięcie farby, nie w krypto moim zdaniem. Musisz być szybki, musisz być mądry z akcjami. To jest dobre, nadal aktualne. Kupuję Tesla, Google, Metę, śledzę i aktywnie handluję. Staram się trzymać długoterminowo. Kupuj, gdy krew na ulicach. Baron Rothschild. Bonus na Bybit z tym QR. Zostań studentem, weź kursy Crypto Guru Master. Inaczej to hazard. Chciwość 68%, głupota 52%, opłata fundingowa dodatnia 102 tysiące, a Bitcoin lekko odbija. Przejdziemy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Pokażę moje altcoiny i może otworzę pozycję na Bitcoinie i Ethereum. Mam już zlecenia. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia, jeśli pamiętasz o niedzielach. Jutro, jak co tydzień od 6-7 tygodni, będą atakować cenę Bitcoina, gdy ETF-y są zamknięte. Jutro jest niedziela. Zobaczmy, co się wydarzy. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Widać, że rynek się cofa, wiele aktywów jest na czerwono. Świat 3%, Ethereum 2,4%, Bitcoin lekko w dół. To dlatego nastąpiło załamanie. Wciąż jesteśmy nad trójkątem zniżkującym na wykresie dziennym. Świeca tygodniowa kończy się za dzień i 11 godzin, to kiepskie zakończenie. Bitcoin potrzebuje teraz silnego wzrostu. Jeśli to nie dostanie impulsu wzrostowego, to znaczy, że to świeca doji.
To wzór odwrócenia trendu, to jak gwiazda doji lub wzór odwrócenia. Jeśli to się pojawi, to silny sygnał, że szczyt może być blisko, co jest niebezpieczne dla miesięcznej świecy. Zamknięta na rekordzie, ale w skali miesiąca widać to samo, choć zostało jeszcze 27 dni. Miesiąc dopiero się zaczyna, ale widać ten rodzaj gwiazdy doji. To szczytowy wzór odwrócenia i nie chcemy, by się pojawił. Na wykresie dziennym widać zniżkujący klin, z którego wybiliśmy się, dlatego wczoraj otworzyłem długą pozycję. Wybiliśmy się, bo to przełamanie zniżkującego klina, choć wczesne. Wybił się, ale potem nie utrzymał. Widać spadek po ogłoszeniu ceł przez Trumpa. To pokazuje obecną słabość rynku. Jednak jeśli uzyskamy silne odbicie z dużym wolumenem, wciąż możemy dojść do 112 tysięcy podstawy tego trójkąta. Ale na moim ekranie wyraźnie widać, że przez ostatnie 2 miesiące wahamy się między 90 a 100, osiągamy nieco wyższe szczyty. Ten dołek wynosił 90 tysięcy, ten dołek wynosił 97 tysięcy, więc robimy wyższe szczyty. Co jest dobre, ale musimy odbić się od tego trójkąta zniżkującego. Na wykresie 4-godzinnym widać, że się od niego odbija, ale nie wygląda na to, żeby się utrzymywało. Mieliśmy pierwsze odbicie 8 godzin temu, podskoczyło do 102 tysięcy, a potem znowu spadło. To nie to, co chcieliśmy zobaczyć przy potwierdzonym trójkącie zniżkującym. Powinno być: buduje presję, przebija, odbija z wolumenem i rośnie, a nie odbija i zawodzi. To pokazuje słabość. Mamy tu podwójne odbicie dna na 101 tysiącach, widzimy małe ożywienie, duży wzrost wolumenu byłby teraz bardzo dobry dla Bitcoina, ale widać, że stochastyczny i średnia dwuściokresowa jakby się trochę zwijały i opadały. To, co muszę teraz zobaczyć, by zająć długą pozycję, to silne odbicie z wolumenem. Wszedłbym długo nawet przy 104, bo to potwierdziłoby wolumen i transakcje. Jeśli nie, jest duża szansa na dokończenie formacji, bo wybiła się wcześnie. Powinno to być 70% ruchu, a potem wybicie. Najlepsza transakcja do otwarcia 96 i 46. To najbezpieczniejsze moim zdaniem, z wieloma podporami. Poprzedni dołek był na 97 700, ten ostatni. Teraz buduje się dużo wsparcia na poziomie 97. Mamy dużo wsparcia, największe jest na 98 900. Widać, że tu jest najwięcej odbić. Te niebieskie linie to linie wsparcia. Pierwsza otwarta transakcja jest na 97 900, druga transakcja 95 800, trzecia transakcja 91. To są główne poziomy wsparcia. Widzicie te niebieskie linie? To wszystko linie wsparcia. To jest to, co mam. Niebieskie linie to moje transakcje. Na koncie mam je ustawione na kupno po cenach, o których mówię.
98 500, 96, 93 600. Moje niebieskie linie to 98 900 lub 92, 98 900. Dwa bitcoiny 98 900, 98, 95 800 i 91 500. To moi kupcy bitcoina, ale może się wybić wcześniej. Możemy być w dobrej sytuacji, jeśli nastąpi silne odbicie. Jednak przez ostatnie 7 niedziel z rzędu atakowali cenę. Chcę więc spróbować aktywować te transakcje. Myślę, że przy 98 weźmy 3 bitcoiny, bo to mocne wsparcie. Jeśli zejdziemy do 98 900, moim zdaniem nastąpi silne odbicie. Jest tam duże wsparcie. Tak jak ostatnim razem. Mieliśmy odbicie z 97 do 105. 97 800. Zróbmy z tego 98. 3 bitcoiny. 98, 3 bitcoiny. Może spaść do 95 800, 91. Otwórz 3 bitcoiny po 98 800, 2 po 96, 2 po 93 600. To samo z Ethereum. Wybiło się. Nastąpiło odbicie, odbudowa od czasu, gdy je sprzedałem. Sprzedałem to właśnie tutaj. Wystawiłem na X, ale ta transakcja dała stratę około 100 dolarów, bo kupiłem niżej. Było na plusie, ale potem dokupiłem więcej. Strata wyniosła tylko około 100 dolarów, ale doszliśmy do miejsca sprzedaży. To samo dotyczy Ethereum. Ethereum też nie przebiło się. W niedzielę mieliśmy słabość. ETF atakowano złymi wieściami, ale widać klin zniżkujący, bardzo bycza formacja na Ethereum. Klin zniżkujący buduje presję. Był gotów do wybicia i wybił się. Teraz ponownie testuje. Wolumen jest tam niewielki. Przetestował i potwierdził wolumenem, ale widzę, że się cofnął. Wrócił do środka. To mnie martwi. Moim zdaniem najbezpieczniej wejść długo przy 2900. Właściwie nie. Najniższy ostatni dołek to 3000. 3000 byłoby najlepszym wejściem. Jeśli możesz to zdobyć, potwierdzi to trójkąt zniżkujący. Dokończymy to i będziemy mogli się wybić. W niedzielę potrzeba FUD, by sprowadzić to do 3000. Widzisz, mam zlecenia na Ethereum po 2900, 2100, 2700. Dodajmy, zmodyfikujmy te 50 na 3000.
50 ETH po 3000, 30 ETH po 2700, 100 ETH po 2100. Mam dużo niskich zleceń czekających na realizację. Przy dużym FUD na rynku lubię kupować, gdy jest czerwono. Przy dużej wyprzedaży chcę kupować sporo. Teraz jestem lekko na rynku, budując pozycję. Chcę kupić, gdy nastąpi cofnięcie. Zobaczmy kapitalizację rynkową, co będzie z krypto. Jeśli osiągniemy 3 biliony, to siedzimy. To symetryczny trójkąt. Wybił się. Wybiliśmy się z trójkąta na 4H, ale wrócił do środka. To samo tutaj. Wybił się wcześniej, wraca do środka. Stochastyczny jest wyprzedany na 4H, gotowy do ruchu. Na dziennym to duża flaga byka dla krypto, cel to 4,9 bilion dolar. Jeśli cofnie się do 3,39 bilion dolarów i odbije, potwierdzimy 4,9 bilion dolarów. Wybije w górę. Ale bądź ostrożny, szukaj wybić. Czas na duże longi był w 2023, gdy kupowałem po 17,1 dolar. Teraz trzeba być ostrożnym. Dołącz do nas na Telegramie, 818 osób handluje razem. Głowa i ramiona widoczne na Ethereum na 1H. Formacja głowy i ramion, dobre spostrzeżenie. Zobaczmy, czy się sprawdzi. 818 osób dyskutuje, dołącz do nich. Pokazują transakcje na WIF, mocno się cofnęliśmy. Widzisz, o co mi chodzi? Trzeba tu być ostrożnym. Bądź bardzo ostrożny, handluj defensywnie. Zarabiaj i handluj. Nie wchodźcie tu all in, ludzie. Nie inwestuj więcej niż 10% naraz. Również na X 100 900 obserwujących. Mówię o tym, że życzliwość to supermoc, nic nie kosztuje, a zmienia świat. Dziś posłuchaj, pomóż, bądź miły, sprawdź to. Bitcoin nie przebił się 3 godziny temu. Zamknąłem, ale mamy silne odbicie o 700 dolarów. Ale siódmy niedziel z rzędu mamy duży atak paniki, FUD, który zaniża rynek. Poniżej link do Bybit, bonus 60K, najniższe opłaty, najlepsza płynność. Weex $200 za rejestrację w USA, UK i Australii. Bez KYC na Unix, jamescryptoguru.com dla kursów i telegramów. To moje aktualizacje rynkowe dla wszystkich. Znowu, jestem bardzo ostrożny. Zrób własne rozeznanie, ale buduję pozycję w czerwone dni przy spadkach. Chcę, by moje transakcje się aktywowały. Zarabiasz, kiedy kupujesz. Czas na duże inwestycje był przy 17K. Czas na ostrożność to 105K. Kocham was wszystkich. Miłego dnia, do zobaczenia jutro.